Siemaneczko, witam wszystkich na odcinku na kanale z G cztery. No G cztery dzisiaj powiem wam, że zaszalała. Zaszalała. Dali nam więcej bonusu, dali nam piętnaście procent bonusu teraz do doładowania. Także no kosmiczne tutaj widzicie, na przykład wpłacając y, stówkę macie sto trzydzieści. Y, ja na przykład mają tutaj dwadzieścia procent, tam wygląda tak, że dodaje się dziesięć, pięć z bonusu, czyli wychodzi trzydzieści, bo tam trzeba odjąć pięć procent. Więc trzydzieści procent jest. No w krypto ile to będzie? Kwota, którą dodać w liczeniu kredytu zostanie oraz specjalnie dla ciebie przygotowany bonus. O, wow, dostaję specjalnie przygotowany bonus. No, no tak, ale jest po prostu, jest siesta, jest większy bonus i uwaga, uwaga, uwaga. Jest nowy tryb. Jest tryb Point Rush. Co to jest Point Rush? Jeszcze nie wiem, zaraz zobaczę, co to jest. Eee, ale na początek oczywiście jest kodzik promocyjny Lukas, pięć procent bonusu do doładowania i skrzyneczka Milspec na start. Polecam. Oczywiście sobie Milspeka też otworzę. Muszę przybliżyć sobie troszeczkę tą stronę. Ło, teraz to już przybliżył. No ale dobra. Milspec. Yy, no ogólnie wróciłem przed chwilą od dentysty. Yy, miałem znieczulenie, także yy, może być różnie. Mam nadzieję, że jednak będzie można mnie zrozumieć. Yy, złoty czterdzieści cztery, no dobra, na zero, no całkiem nieźle. Otworzymy sobie dzienną skrzyneczkę też na szybko. I kurde, zajmiemy się tym nowym trybem. Dzisiaj miałem dalej otwierać skrzynki tutaj z tego eventu, ale na razie to odstawimy, zajmiemy się tutaj nowym rodzajem bitew, a wypada Max siedem, no to ładnie, dwanaście złotych z skrzyneczki, skrzynki Expa nie będę raczej otwierał, mam tysiąc trzysta, mam nadzieję, że wystarczy na jakieś tam moje przeboje bitewne, jeszcze coś wygram. E, także przejdźmy sobie do bitwy i stwórzmy sobie bitwę. I wybierzmy sobie Point Rush, trzeba wybrać minimum pięć skrzynek. Ok, to tryb, w którym decyduje rezultat rund. Ok, każda skrzynka to osobna runda. Zwycięzca rundy zostaje ten, kto otrzyma przedmiot lepszej jakości. Lepszej jakości? Czy droższy? Ok, zaraz zobaczymy. Na koniec triumfuje gracz z największą liczbą rund. Każdy z pozostałych uczestników bitwy także otrzyma gwarantowanego skina. No to wiadomo. No dobra. Yy, zróbmy sobie na trzech. Ja bym zrobił na razie na przykład to. Dajmy sobie pięć Cyrexów. Eee, trybie Point Rush. Okej, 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 G cztery. Chill out. Chilluj bombę. No, boty się znowu szybciej dodają. To jakaś tam mała aktualizacja, to, to się to zmienia. Ale no cóż. Zobaczmy, o co tu chodzi. O co tu chodzi? No i teraz mam Ryan, tak? Gwia- o, jest taka animacja gwiazdki. Okej. Się mieni ta gwiazdka. Okej. Okay. Dwie, dwie gwiazdki już ma. No i co w tej sytuacji? No i czemu on? Czemu on dostał gwiazdkę? Czemu nie ja? Czemu w ogóle przy nim jest ciągle gwiazdka? Rrr.
A, nie wiem. I don't know. Nie wiem, co tu się wydarzyło. <laughs> Miałem dwie na koniec, to fajnie. Ale no niestety tutaj bot miał trzy. E, dobra, spróbujmy może jakiś droższy skrzynek. I może tam ogarnę mniej więcej. Dajmy sobie exclusive. Dajmy sobie może to. E, ta jest z tego eventu chyba, czy nie? Nie wiem, dajmy sobie Mecha Industries, dajmy sobie Denisa. Nie taka bitwa, czterysta, no dobra. Może na dwóch ogarnę. Dobra, dajmy sobie na dwóch. A nie można na dwóch. <gasps> Jak to? A, nie, można na dwóch, tylko nie dałem piątej skrzynki. Mi to chyba brakuje nie tylko piątej skrzynki, tylko piątej klepki dzisiaj. Ale musicie wybaczyć. Dajmy sobie Knifonado. I może na dwóch, może na dwóch. Dobra, robię na dwóch. Przywołajmy boty. W sumie to bota jednego. Zobaczmy, e, co tutaj się stanie. To była jakość i mnie to troszeczkę zdziwiło. Mi się wydaje, że powinno być, że droższy skin. No dobra. Chyba że jakość chodzi właśnie o minimal wear. No teraz czemu trafimy to samo? Okej. Dobra, mam gwiazdkę, bo trafiłem M K. Code Redzik, kurde, ale sypie. No mam już dwie gwiazdki, z tego co dobrze liczę. No i on ma teraz jedną. Okej, czyli tak. E, tu nam dało, jak mam, nawet jak jest remis, to i tak daje gwiazdkę każdemu, bo jakby, no i tak jak remis, to o jednej gwiazdkę tak nic nie decyduje. Czyli tu jedna gwiazdka, tu była druga gwiazdka. Tu ja miałem trzecią, czwartą, a on tutaj miał trzecią. Okej, zaczynam to powoli ogarniać. O kurde. Ty chłopco motylka trafił. Nice. Może bitwa jakaś nie jest, nie była mocna, ale jest profit, tak? I to się liczy. Dobra, jestem gotowy chyba zrobić taką samą bitwę, tylko że na trzech. Zobaczmy. Wywołam sobie boty. Ja powiem wam, że ciekawy tryb. Nie dość, że dodali jeszcze bonus na wpłaty, żebyście mogli sobie więcej dostać od nich, wyciągnąć. To jeszcze dodali nowy tryb, który jest całkiem ciekawy. Czy jak jest remis, to każdy dostaje, obie osoby dostają gwiazdkę, czyli tutaj dostaje on gwiazdkę. Dobra, szkoda, bo mi fajny skin poleciał. Teraz środek, Jerry, gwiazdka, czyli mają po jednej. On ma lepszy skin, no dwie ma już. Ma już dwie gwiazdki. Trzy. Um, a ja mam tylko... Ja nie mam żadnej chyba.
No, nie mam żadnej. <laughs> Ja ogarniam to, kurde. Duży mózg czas, naprawdę. Zawsze że jeszcze mam to znieczulenie. Dobra, no to zróbmy sobie tak, że usuniemy sobie te. Zostawimy sobie tą ostatnią razy pięć. Trzy stówy. A dajmy sobie może sześć. Albo siedem. No niech będzie siedem. Zróbmy sobie bitwę. Używałem boty. siedem rund. siedem rund, czyli maksymalnie ktoś może mieć siedem gwiazdek. Jakby we wszystkim wygrał. Czy jakaś kosa poleci? Nie wiem. O kurde, Man of War. To jest straszne, bo to mogę przegrać. Jak teraz nie będę dropił nic. O szajze, ale to są dropy, ty. Czadzisko. No i co, już wszyscy mają po jednym. Dobra, ja mam dwie. Teraz oni mają... Ja dwudziestoma groszami. Wszyscy mamy teraz po dwie. Ryan ma trzy. Nie, proszę, Ryan. Siusiaku. No, cztery. Ej, to jest ciekawy. Bardzo ciekawy tryb. Bardzo ciekawy tryb. Uuu, fajny tutaj dropik mi wyleciał. Na otarcie łez. No, otarłem z tych czterystu złotych. Podziałało. Może dołączmy sobie do kogoś. O, to, to, to już boty. Dobra, kliknijmy sobie kontraż. O, to na Goldsony na przykład. pięć Goldsonów. Tak, akceptuj. Wiem, o co chodzi. Pewnie tutaj ludzie drą się, że miałem, miałem droższe skiny, co za gwiazdki są. No normalne, kurde, gwiazdki. Aha. Dobra. No dobra. Już ma dwie. Muszę teraz wygrać wszystkie rundy. A, a, I teraz jak mi wyleci coś drugiego. Ja. Ja to przegram. <laughs> Tylko okej, czyli to jest naprawdę dość ciekawy trybik. E, na pewno go potestujemy więcej, <laughs> ale już nie będziemy tutaj e, tego odcinka przedłużać. Także ja wam dziękuję za oglądanie, stawcie łapkę w górę, subik oraz komentarz. Wbijajcie na Discorda, bo tam są konkursiki na was. E, no i co, do zobaczenia, cześć, pa, yo.